Urszula Krajewska Szeligowska. Oto tiramisu z poetki przepisu. Kiedy mam ochotę na przepyszny deser, to z poetyckiego skorzystam przepisu. Za oknem noc, w zimę zamienia się jesień, a ja w kuchni robię smaczne tiramisu. Czego potrzebuję? Biszkoptów podłużnych, paczkę i pół kilo serka mascarpone, 4 średnie jajka, trochę cukru pudru oraz szklankę kawy, mocno zaparzonej. Wonne amaretto też by się przydało. 5 albo 6 łyżek wystarczy likieru, jeszcze szczypta soli i trochę kakao i już można zacząć robienie deseru. Do naczynia wlewam mocny napar kawy. Niech chwilę postoi, bo ostygnąć musi. Potem amaretto, by smak miał ciekawy, deser tiramisu i zapachem kusił. Jajka parzę, żółtka oddzielam od białek i ucieram z cukrem. Mikser mi pomoże. By uzyskać piękną masę i kawałek po kawałku sera mascarpone włożę. Białka z soli szczyptą ubijam na pianę. Delikatnie mieszam z masą mascarpone. Biszkopty zanurzam w ostudzonej kawie. Każdy biszkopt moczę, także z drugiej strony. Biszkopty układam w prostokątnej formie. Na nich zaraz znajdzie się masy połowa i znów biszkopty namoczone w kawie. Na wierzchu znów masa już prawie gotowa. Rozkosz podniebienia, lecz poczekać muszę kilka godzin. Deser do lodówki wjeżdża. Już schłodzony, więc go kakao oprószę i na degustację wnet zaproszę męża. Albo koleżankę, mamę lub sąsiadkę. Wszystkich ich przysmakiem na pewno ucieszę. Choć za oknem mroźno, my pijemy kawkę. Smakuje obłędnie poetycki deser.